Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja jeszcze, jak widać, w wersji bardzo surowej, jeszcze w ogóle nie przygotowana do vlogowania, ani do dnia. Na dworze dzisiaj szaro-buro, my za chwileczkę wychodzimy, ale zanim zaczniemy tego vloga, to chcielibyśmy bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić Marzenę z Więcborga, która ostatnio miała urodziny. Także Marzeno, moja droga, wszystkiego najlepszego Tobie życzymy. Radosław oczywiście się dołącza do życzenia, ale w tym momencie jego tutaj nie ma. Także życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Mamy nadzieję, że miałeś wspaniały dzień. Mamy nadzieję, że czujesz się dobrze i że mnóstwo wspaniałych rzeczy przed Tobą. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego i mnóstwo, mnóstwo zdrowia. A ja, tak jak mówię, idę się szykować i zaraz będziemy wychodzili coś zjeść. Także do zobaczenia za chwileczkę. Taki mam dzisiaj na sobie sweterek. Kupiłam w H&M-ie. I on jest, moi drodzy, w rozmiarze M. To jest taki oversize'owy biały, znaczy taki kremowy z taką obramówką granatową, granatowo-musztardową. I chyba, jak się nie mylę, jeszcze były granatowe. I myślę, że sobie wezmę, bo świetny, świetny krój. Co prawda tutaj trochę prześwituje, ale no co tam wiecie, stanik mam pod spodem, także tutaj może być widać kolor skóry, co mi tam świetny jest, naprawdę świetny. Tak jak mówię, to jest M i on jest bardzo, bardzo olbrzymi, także fajny, zadowolona jestem z tego zakupu. Mąż ma wolne, ale nie wolne. Co robisz?
Wiozę wózkiem widłowym mąkę do piekarni.
Już kilka razy się ludzie pytali, w co ty grasz.
Farming Simulator 22.
No, czyli już wiecie, w co gra. Farming Simulator 22. Radosław, idziemy, bo jestem gotowa.
Idziemy.
No to dawaj.
Patrzysz, mam dwie palety chleba.
Baba, nie interesuje mnie dwie palety chleba. Let's go, jesteśmy głodni.
No to jedziemy.
No to idę.
Już sejwuję i jedziemy. Luna,
No po co ją zganiasz?
idź do siebie. Zobacz, zobacz, co tu jest? Luna, co ty? Misio? Tu misio?
To od Gosi Mateusza, nie? Nie lubi.
Nie lubi. To jest pies, który nie lubi zabawek.
Próbujemy dać... Bardzo dziwny pies.
Lubi piłki, ale lubi je brać w zęby i wynosić do ogrodu.
No i nawet... No trochę zaczęła odgryzać już piłeczki też. Ta, Lunia? Odgryzasz troszeczkę. O, to piszczy?
Nie wiedziałaś?
Nie. Tu oczywiście sterta prania do zabrania na górę, ale spoko, już jest poskładane. Zaraz zabierzemy. Zabierzymy. No i na razie ta palma została tam.
Elmo hungry!
Elmo.
Elmo hungry!
Jezus, ale a jaki ciemny.
No bo robisz półmrok w tym domu, jakby, nie wiem, jakby tutaj jakiś dungeon był.
Jezu, ja uwielbiam. <laughs> Dungeon. <laughs> Uwielbiam. Ale też kilka z Was mi mówiło, że też lubi siedzieć w takim półmroku. Ja się wcale nie dziwię. To jest super.
A potem dzieci się ciebie boją, bo myślą, że jesteś czarownica, bo wiecznie w ciemnym chodzisz. Jeszcze czarnego kota byś chciała mieć pewnie i miotłę.
Chciałabym.
Z wierzby.
Chciałabym kota czarnego.
Miotłę ci kupię. Miotłę ci... O, mam pomysł. Sprzedam samochód, kupię ci miotłę.
O, to takie drogie moty są?
Czy ja zamknąłem Lunę?
Zamknąłeś psa?
Tak.
No to otwórz Luna.
Luna! Gdzie jest Luna? Jest Luna!
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But
Po co palisz? Ja tak tylko sobie włączyłam.
Nie palisz, tylko świecisz. To jest taki kawał. Mamo, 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 choinka się pali. Nie się pali, drogie dziecko, tylko się świeci.
Nie się pali?
Nie się pali, tylko się świeci. A za chwilę dzieciak przylatuje. Mamo, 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 firanki się świecą.
Czy to ty byłeś tym mądrym dzieciakiem? W każdym domu w latach 80.
Kiedyś każdy miał firanki.
były firanki.
Tak.
Teraz nie ma, bo ludzie nie chcą. Tak jak ja na przykład.
Bo ich nie stać.
Ja nie chcę mieć firanek.
Bo ich nie stać na firanki.
Mam na górze. A na więcej mnie nie stać. Nie, nie chcę. To jest dla mnie zbieracz kurzu.
No. Ale to jest nieangielskie bardzo miecie. Miecie firanków.
W Anglii jest bardzo angielskie miecie zasłon, rolet pionowych.
Biurowych takich. Ble.
Biurowych takich w domu. Boże, jakie to jest straszne.
Strasznie.
Mi się to tak nie podoba.
Nie podoba.
I przeważnie widać właśnie w polskich domach są rolety dzień-noc.
Noc?
Bardzo mi się podobają.
Podobają.
Czemu tak robisz?
Robisz.
Jezu, jak mnie denerwuje takie szczeniackie zachowanie, a jeszcze teraz w tych dniach to już mnie normalnie tak denerwuje, jakbym ci grzmotnęła, to ci mówię.
Mówię.
<laughs> Bebe! O,
O.
wredny jesteś. Wiecie co, jak się przeprowadziliśmy do Walsall, to był tutaj H&M, był tutaj TK Maxx, był tutaj Next, a teraz nie ma nic.
To przez ciebie, ty tak działaś. I na ludzi, i na klimat, i na wszystkich, i na moje włosy.
Działaś? Że wszystko ucieka ode mnie?
Wszędzie, gdzie przebywasz, wszystko niszczeje. O. Ty jesteś Jola the Destroyer.
Jak ty tak możesz w ogóle powiedzieć?
No, jesteś jak ten, jak ta Buka z Muminków.
A co Buka robiła z Muminków?
Nie pamiętam. <laughs> Jak szła, to za nią lód i wszystko ginęło.
No teraz ostatnio jestem jak Buka, bo mam taki brzuch nawet jak Buka. Jestem taka jakaś, nie wiem, zbukowiała.
To jak masz brzuch jak buka, idź do łazienki i zrób bumbuka.
Stary, a mądrością dalej nie grzeszy.
Ale dobra, wziąłem tabletki <laughs> przeciwbólowe i mnie trochę mniej boli.
No, a to musisz się na mnie wyżywać, żeby mnie bolało w sercu, tak?
W sercu.
No.
No.
Widzisz, widzisz?
Widzisz.
Widzicie, bo nie rób, to jest bardzo szczeniackie, denerwuje mnie to naprawdę. Wiesz, że mam zły dzień i nie rób mi tak.
A co będziesz jeść?
Nic.
Nic nie będziesz jeść?
Nie.
A chili fish?
Może będę.
<laughs> Myślę, że nic nie będziesz jeść. O, idziemy na deser potem?
Jezu, co to? Absolutnie. Albo deser, albo jedzenie.
Deser.
Nie, nie chcę deseru. <laughs> Nie mam ochoty na słodkie.
Daje mi wybór, ona tak zawsze. Daje mi wybór, ale jak wybiorę to złe, to mówi nie, nie.
Nie mam chęci w ogóle na słodkie, nie wiem. Bo zjadłam dzisiaj tego, Grześka.
Ja też jednego.
Ile zjadłeś Grześków?
Jednego.
2 maxi plus sękacza. A my lecimy do Polski!
Nie wiesz, jak to jest? Że jak zjesz wiadro frytek i zamówisz diet Pepsi, to ci odejmuje kalorie?
Tak wiem.
No. Nie wiem, co to jest taka stwarda.
A my lecimy do Polski!
Jeszcze nie wiadomo.
No kupiliśmy wszystko.
Kupiliśmy bilety, zabukowaliśmy urlopy. Jedziemy do Polski na 10 dni.
Yeah!
Ale czy polecimy?
Jezu, no nie mogę z tą głową, wiecie, mam dzisiaj taką, co prawda nie widać tego teraz było, że mam taką migrenę, ale mam taką migrenę, że mam tyle tabletek i nic mi nie pomaga. No, jeszcze mówię, przepraszam.
Nie wiem, co jeszcze.
No, że nie wiadomo, czy polecimy, no bo w Polsce tak szaleją choroby.
No wiadomo, bo
Niby. W Anglii wszystko znieśli. Wszystko prawie znieśli.
tutaj wszystko wraca do normy już. Już w sklepach nie trzeba nosić maseczek ani.
Niektóre sklepy dalej chcą, żeby nosić, na przykład Sainsbury prosi, żeby nosić, ale my już długo nie nosimy, nie?
Tak, no to jest takie. Nie, no ja noszę za każdym razem.
Nosisz? Ja już długo nie noszę.
A, mnie to nie przeszkadza tak za bardzo.
Mnie to denerwuje, ja nie mogę oddychać, zwłaszcza z tym kaszlem. W ogóle czekam na prześwietlenie płuc. Mnie najbardziej przeraża, że znieśli limity w domu starców. I teraz można przychodzić i odwiedzać tyle osób, co chce. Bardzo to jest wspaniałe <clears throat> dla tych starszych osób i nie potrafię wyrazić tego słowami, jak to musi być dla nich ciężki okres, ale troszeczkę się boję.
No tak, i dlatego otwierają domy starców, że po prostu ci ludzie mogą spędzać z rodziną tak naprawdę niewiele czasu, ile im zostało na tym świecie i to akurat uważam, że to jest bardzo dobre. Chorują to.
Nie ma miejsca!
No i zajebiście.
Ja pierdzielę, nie ma miejsca, ludzie. Tak jak mówiłam, mają jakąś imprezę, bo jest po prostu tyle ludzi, że
Indian restaurant near me.
nawet nie weszliśmy, zobaczyliśmy przez drzwi, chociaż nam by znalazł stolik, on zawsze nam znalazł.
Nie, no ty, ale zobacz, ile ludzie czekało.
Ale to impreza jest, no. To jakby z 60 osób jedna koło drugiej, tak o. Czekajcie, czy ja mam ten brudny ekran? Czy to po prostu dlatego, że wieczorem jest? Uuu.
Uuu, i stała się jasność.
Ja się chce Indian. Chyba, że w domu zrobimy.
Idziemy zobaczyć na plek.
O, okej.
Czy ja zapłacę za to?
Jesteśmy w nowym miejscu, które się nazywa Royal Punjab, ale bardzo ładnie i przyjemnie to wygląda. Zobaczymy, czy dobre jedzonko.
I'm letting it go.
Spend my cool.
Moi drodzy, tak teraz tutaj wygląda jedzonko. Smakowicie, bardzo dużo. Nany, jak na razie startery były bardzo smaczne, co?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobre, także zobaczymy, to nam będzie smakowało. Także smacznego. Ja sobie zamówiłam paneer tikka masala i jest chyba najlepszy, jaki w życiu jadłam. Jest przepyszny. Radosław?
Mix grill, zamówiłem sobie specjalny ostry sos. Działa.
I mocktaile, czyli koktajle bez alkoholu, przepyszne.
I'm gonna be myself, or I could be someone else.
I tutaj zobaczcie, jest stacja do gotowania. Panowie gotują tutaj na żywo.
Breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just.
Jak jesteście z Walsall, to już wam mówię, gdzie to jest. Tutaj widzicie, jest Tesco, a naprzeciwko to jest właśnie taki nowy budynek. Ja powiem wam, że naprawdę, naprawdę warto. Pyszne jedzenie, świeżutkie. My zdecydowanie z Radosławem wrócimy. Powiedzieliśmy, że na 100% wrócimy. Jest naprawdę, naprawdę dobrze, fajnie i jest restauracyjnie. Wiecie, my często chodzimy do takich bardzo lokalnych, zwykłych, małych knajpek, jadalni, my na to mówimy, a tu po prostu jest tak restauracyjnie i taki klimat też lubimy. No zupełnie inaczej się w takiej restauracji je. O. A jeszcze co chciałam powiedzieć, to oprócz, Jezus Maria, dobrego jedzenia, to też jest uczciwy kelner, bo jak zwykle mój Radosław wyszedł, zostawiając swój telefon na stole.
No bo za 2 tygodnie wychodzi nowy.
No, za 2 tygodnie wychodzi nowy. Radek od roku czasu powtarza: nie biorę nowego telefonu, nie i już. Nie potrzebuję.
Tak, będę używał swojego starego dwuletniego telefonu.
Będę używał starego, dwuletni telefon, Radek. W dupie ci się poprzewracało, ludziom wszystkim się w dupach poprzewracało, zmieniając telefony co 2 lata.
Jola, ale widzisz, że się psuje. No to jak się psuje, to się psuje.
Bo...
To trzeba przestać szczekać na mnie.
<coughs> Jezus, no nie wytrzymam z tą głową.
Piżama.
No to jest normalne, wieczór w piżamach.
Piżama porno.
Także tak, zostawił telefon, dzięki Bogu przynieśli. No i właśnie mówi, że chyba... I co, myśli, żeby sobie wziąć nowy telefon, tak?
Nie, nie. Myślę, że oddam tego do naprawy tylko i będę korzystał dalej.
Mhm.
Wezmę sobie jakiś za 10 funtów abonament.
Nie wiemy, co się dzieje z naszymi telefonami, przestają się ładować. Zarówno jeden, jak i drugi.
Albo ładowarka, albo telefon.
Nie! Wszystkie ładowarki? I w tym samym czasie?
No, mówię ci, że jak coś wpadło do portu, no to przestaje ten.
Ale do mojego portu nic nie wpadło.
Wyślemy twój na gwarancję i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, idziemy do Tesco, kupić coś na kolację. Nie.
Strasznie się najadłam. Jeszcze wzięliśmy dużo jedzenia do domu znowu.
No bo no, ale chcę się spróbować wszystkiego, a potem...
Nie? No my tak właśnie zawsze robimy. My sobie kupujemy więcej, żeby sobie, wiecie, podziubać, trochę podziubać.
Ale mango lassi było pyszne.
Zjadłem kawałek.
Lubimy spróbować dużo rzeczy.
No, ale ten moje jedzenie było po prostu przepyszne.
Pyszne to było, no. No to dam co? Tylko warzywa i ser, tak?
Przepyszne. Warzywa, ser, no i to było w takim sosie dobrym.
Nie miam.
Przepyszne.
Chodź.
Nie chce mi się, już się rozrobiłam taka, o widzicie, zawsze mam po jedzeniu, nie? Zjem i zaraz Nie trzeba maseczki, tak? Nie.
Nie wiem. Nie, ja to nie miałem.
Także dobra, idziemy i chcę sobie kupić jakieś kwiaty. I tak wzięłam właśnie sobie kwiatki. Nie ma nic fajnego.
W bazie już są
Te mi się podobają. Może wezmę, jak one się te kwiatki nazywają?
tulipany.
One są takie ładne, co? Chyba takie wezmę.
Hand picked.
Handpicked.
Nazywają.
Idę zobaczyć, co jest w gazetach ciekawego z gratisami. Ty nie musisz za mną chodzić. Wszędzie za mną łazi. Jak jakiś mąż albo nie wiem. Czy jest coś fajnego z gratisami? O, jakaś Frozen? Nie, Ariel. Do malowania. W L, moi drodzy, co mamy? Dwa magazyny. Chyba już nie ma gratisów w gazetach. Bardzo długo już nie kupowałam żadnej gazety. Patrzcie, nie ma. Nie ma nic.
Jest Pokémon gazeta?
Nie chcę Pokemona.
Kaciu!
A co to za men's fitness?
A, ta, co to za men's fitness? Od razu lepiej. Podotykaj sobie jeszcze. Sześciopaka.
O, sześciopak.
Sześciopak. Gdzie jest Playboy? Nie ma.
Daj, sześciopak.
No.
O, sześciopak.
To jest keg.
To tak, tak, zdecydowanie.
Nie jestem gruby, jestem well built.
Nie. Yeah, you are. <laughs> Moi drodzy, mówiłam wam, że pan w restauracji dał jeszcze nam taki deserek do wyjścia. Coś takiego jak rice pudding, tylko że to jest jakieś indyjskie jedzonko posypane na pewno pistacjami, także Radosław będzie kosztował. <laughs> To się tak cieszysz. A my oglądamy właśnie nową serię Sinnera. I dobra, moi drodzy, żegnamy się już dzisiaj. Oglądamy, tak jak mówię, zaraz trzeba iść spać. Zastanawiamy się, czy może jutro nie pojechać do Birmingham. Do mnie się tak nie uśmiechasz, tylko do kamery. A ja wiem, dlaczego się tak uśmiechasz. Bo ja ostatnio dałam Radosława film, jak gotował i wszystkie widzki nasze pisały: Radosław, więcej takich filmów, chcemy więcej, chcemy więcej. Ale jak ja gotuję, to już tak nikt nie pisze. Żartuję oczywiście. Właśnie, zastanawiamy się, czy się jutro nie wybrać do Birmingham na trzy... Baba, rozpraszasz mnie. Jak dzieciuch. Ja dzisiaj jesteś jak dzieciuch. Taki dzieciuch, upierdliwy dzieciuch taki. Wredny, mały. Jak nie naśladowanie, to jakieś głupkowate uśmieszki. Także może jutro pojedziemy do Birmingham na WOŚP, ale zobaczymy jeszcze. To się okaże, czy nam się zachce.
Jak nie, to na pewno damy.
No, dajemy zawsze.
Tak.
Także dobra, dziękujemy za dzisiaj. Do następnego razu. Buziaki.
Pa!
Pa! Pa!
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.